Jedenasta kolejka P K O B P Ekstraklasy, Lech Poznań, Motor Lublin. Najlepsza ofensywa ligi kontra debiutant w bramce gości. Iwan Brkić z urazem kolana, którego doznał dzień przed meczem. Bramkarz Motoru Lublin może nie zagrać już w tym sezonie. W związku z tym pora na debiut w Ekstraklasie Kacpra Rosy. To on miał zatrzymać Kolejorza. Na początek niecelne uderzenie Wålemarka, który popisał się hat-trickiem w poprzedniej kolejce w starciu z Koroną Kielce. Teraz Hotić do Sousy. Afonso Sousa w polu karnym i dobra pierwsza interwencja w tym spotkaniu Kacpra Rosy. Próbuje Motor wyjść spod własnej bramki, przejmuje jednak piłkę Murawski, Kozubal do Sousy, ten do Ishaka i tak to się musiało skończyć. Kolejorz prowadzi jeden do zera. Szósta bramka w tym sezonie kapitana Lecha. Szwed rozpoczyna strzelanie przy ulicy Bułgarskiej. Drużyna trenera Fredriksena wygrała sześć kolejnych spotkań w naszej lidze. W pięciu z nich nie straciła bramki. Naprawdę imponujący początek sezonu w wykonaniu Lecha. Ostatni raz tak dobrze w naszej lidze ktoś rozpoczynał rozgrywki w sezonie dwa tysiące dziewięć dwa tysiące dziesięć i była to Wisła Kraków. Ale zaczęliśmy grę od środka i piłkę ma Motor Lublin. Ceglarz do Wolskiego, piłka na skrzydło do Stolarskiego, ten próbuje zagrać do Ceglarza, piłka pod nogami Wolskiego, Mraz i błyskawiczna odpowiedź Motoru Lublin. Cieszyli się z tego prowadzenia tylko kilkadziesiąt sekund gospodarze, a Mraz sprawia psikusa swojemu byłemu szkoleniowcowi. Tak jest, bo ten napastnik współpracował z trenerem Fredriksenem w Brøndby Kopenhaga w sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia. Podrażniony Kolejorz, piłka do Wålemarka, ten do Ishaka i mamy znowu prowadzenie Lecha. Tak się przynajmniej wydawało, bo do akcji wkroczył V A R, długo były rysowane linie i ostatecznie sędziowie na wozie dopatrzyli się spalonego Mikaela Ishaka, także wciąż remis jeden do jednego. Końcówka pierwszej części gry, Kaliskaner strzela i dobrze w bramce Lecha Bartosz Mrozek. Do przerwy zatem remis jeden do jednego, a drugą część gry zaczynamy od ataków Motoru. Piłka w polu karnym do Kaliskanera. Kaliskaner uderza, ależ zamieszanie, Samuel Mraz i jest dwa do jednego dla Motoru. Do tej pory miał jedną bramkę w tym sezonie Samuel Mraz, a dziś dublet przy ulicy Bułgarskiej. Słowak absolutnym bohaterem Motoru Lublin.
Lech rzuca się rozpaczliwie do odrabiania strat. Joel Pereira. Piłka podbita w polu karnym. Kacper Rosa nie najlepiej piąstkuje. Jeszcze upadł Mikael Ishak. Murawski strzela i Samper wybija tę piłkę głową sprzed bramki Motoru Lublin. sześćdziesiąta druga minuta gry. Douglas się pomylił i pędzi Ceglarz. Mrozek przed bramką. Próbuje go lobować kapitan Motoru, ale spokojnie interweniuje golkiper Lecha. Souza w pole karne, Mikael Ishak. Ishak świetnie się obrócił, ale zabrakło już sił na oddanie precyzyjnego uderzenia. Teraz kapitalna akcja Sousy z Fiabemą, ten drugi zagrywa i wślizgiem ratuje Motor Lublin Samper. dziewięćdziesiąta minuta gry, Golizadeh w pole karne, strzał Jagiełły ponad poprzeczką bramki Motoru. W końcówce Kolejorz ruszył do szaleńczych ataków, kompletnie się odkrył i nadział się jeszcze na jedną kontrę. Ndiaye jest sam przed Mrozkiem, przebiegł dobre kilkadziesiąt metrów. Ndiaye! Nie ma gola! Piłka nie wpadła do siatki, nie może w to uwierzyć Senegalczyk. Ale dla gości najważniejsze jest to, że Motor rehabilituje się za wpadkę w środku tygodnia i porażkę w Pucharze Polski z trzecioligową Unią Skierniewice. Dziś Motor pokonuje lidera P K O Bank Polskiej Ekstraklasy dwa do jednego. Dla Kolejorza to pierwsza porażka w tym sezonie u siebie. Lech oczywiście wciąż jest pierwszy, ale ma już tylko dwa punkty przewagi nad drugim Rakowem Częstochowa. Lech Motor jeden do dwóch.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.